Witajcie, dzisiaj taka spontaniczna akcja na szybko. Muszę wyciągnąć Terę i spróbować ją odpalić, czy ona zapali. Bo idzie do mechanika niedługo. I kazali mi zobaczyć, czy jest na chodzie, no ale ona na chodzie jest, tylko pytanie, czy teraz na tym mrozie zapali. To jest minus jeden aktualnie. O. Jest to szybka akcja, bo nawet nie wziąłem kamery ze sobą z domu, bo nie było to planowane. I mamy tu jeszcze drugi egzemplarz. I tak, mamy wziąć jedną i drugą, tą terę, i mamy z dwóch zrobić jedną. Znaczy pan mechanik ma, no. Ta jest od nas, u nas od nowości. To jest rok chyba osiemdziesiąty szósty albo czwarty. osiemdziesiąty czwarty. No, na tabliczce jest. I co ja mogę tu o niej powiedzieć? No i zawsze nam tu służyła. E, ta kosiarka jest też od tej naszej. Jest mocniej zużyta niż ta. No i tu była do niej glebogryza, glebogryzarka, nawet, a nawet dwie. Tu jest cały układ napędowy. Ja nie wiem, czy kiedyś o tym już nie mówiłem, ale już nie pamiętam. Cała jednostka z kołami. Tak, o tutaj glebogryzarka, którą się zakładało tutaj na, na tą przekładnię i taka mała glebogryzarka, pod którą stoi ta, ta druga tera. Była do tego jeszcze sprężynówka, e, ten, sprężynówka, czyli kultywator brony i pług. Pługu niestety nie ma, bo tam dziadkowie komuś go wydali, ale jest ten cały zaczep. Brony mam jeszcze i sprężynówkę jeszcze też mam. Ja teraz głównie tego używam do koszenia tutaj trawy na podwórku. No jak coś trzeba zrobić, to glebogryzarką. Kiedyś jak były truskawki, to to się więcej tym robiło. Teraz truskawek już nie ma, to nie ma takiej potrzeby. A ten egzemplarz znaleźliśmy kiedyś na złomie. Wyczailiśmy razem z tymi kołami w ogóle, bo te koła od tej naszej tery są założone do przyczepki, też od tej tery, bo już zapomniałem powiedzieć, że była przyczepka. Ale dziadek to przerobił na taką przyczepkę do traktora i założył właśnie te większe koła niż te koła większe niż te oryginalne, co były. A tą żeśmy właśnie wyhaczyli na złomie. Ona nie odpala. Nie wiem tylko czemu, bo już nie pamiętam. Czekajcie, bo tutaj muszę natrafić na te ząbki. Nie odpala. Tutaj ten kabel taki ja prowizorycznie podłączyłem, ten do gaszenia do masy. No ale po prostu chociażby, żeby była na części. Ta jest ogólnie starsza, jest starszy silnik. Bo to jest siedemdziesiąty chyba któryś rocznik. Zaraz wyciągniemy właśnie to, zobaczymy.
Już patrzymy na tabliczkę, to jest siedemdziesiąty siódmy rok. No, także e, jest trochę starsza. No i cóż. Ogólnie ja sobie do tej naszej, bo przekładałem, tutaj przełożyłem tłumik, no ten jest od tej naszej, bo on był bardziej zużyty. Filtr, po, nie, filtr powietrza ten jest starszy, no to został przy niej. I bak przełożyłem, bo ten, ten nasz bak niestety się przedziurawił. No i tu jeszcze mam też szarpaki na, na zmianę, jakby się któryś tam urwał czy coś. I tyle, no. Tak, to muszę jeszcze przełożyć tutaj na tą platformę, na tą kosiarkę, żeby tak łatwiej była do, tam do przewiezienia. I oczywiście to odczyścić wszystko. Ale zobaczymy, czy ta nam po prostu zapali. Nie pamiętam, czy to jest w ogóle paliwo. Dobra. Coś tam słychać, że się delikatnie buja. Chyba już tutaj nie mam benzyny, żeby nawet mieszankę zrobić. No nie mam niestety. Wybaczcie za tą jakość obrazu i tak dalej. No ale nagrywam szybko, na szybko telefonem. Mówię, ciekawa akcja. Odkręcamy kranik. Dopompujemy trochę. Bo tutaj też gaźnik przełożony jest z tamtej tery, tej starej. Jeszcze jest z pompką w ogóle. I próbujemy. O, masz. O, właśnie to jest to. Że zrobimy inaczej trochę jeszcze. Inne ujęcie. Jest właśnie mróz i ja się boję, że ona nie zapali teraz. Zobaczę, czy tutaj kabelek nie dotyka, bo kiedyś się tak załatwiłem właśnie, że wyleciał mi to ten kabelek od gaszenia, bo nie jest to fachowo zrobione, tylko na krótko i, <laughs> i gasło i nie mogłem jej odpalić. To tylko było to. Trochę gazu damy. Ten kranik otwarty, dobra. Jeszcze dopompujemy. Może też być za mało paliwa, żeby ją odpalić, też tak może być. Się bujnie i nie poleci. Widzieliście? Opaliła. O, aż mi się tutaj powiększyło, przepraszam. Zapaliła i zgasła, zakopciła galancie. No dobrze. Czyli śmiga. Ogólnie. Przepustnica tworzyć. Zaraz może nie zapalić, ale... Ale świat... Film będzie świadkiem, że działa. <laughs> W razie czego. Miga.
Ona gaśnie, bo jej nie daję gazu od razu. Nic co nie robię. Ale dobra, jest sprawdzona, działa, śmiga. Zakręcamy kranik. W porządku. Otworzymy drzwi, żeby trochę przewietrzyło się. Mam ładną zimę. No i dobra. Ja sobie już tu poczyszczę i poprzekładam. A wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnych filmach. Ale się zakopciło. No. Mam nadzieję, że mi się uda niedługo coś nagrać, bo planuję w trzydziestce taki mały remont. Przejdę to jeszcze tak na szybko. Trochę tu się długo rozgadałem, ale jeszcze tu wejdziemy. Już chyba wam mówiłem, też już nie pamiętam, czy mówiłem, czy nie. Leci tutaj olej spod uszczelniacza pod kołem pasowym w silniku i trzeba będzie po prostu to, to zrobić. Też będę musiał wyjechać tym traktorem, obrócić go w drugą stronę, żeby tutaj ośkę przednią zdjąć. No jak już będzie ośka zdjęta, to, to się zrobi tutaj już cały ten, cały przodek, żeby było gotowe. No dobra, ja się zwijam. Trzymajcie się, widzimy się niedługo. Ale jeszcze się tu zakopciło. Piękny zapaszek mieszanki. Cześć.